Opóźnienie Witchfire, miliony dla twórców Ark Survival Evolved i wiele innych newsów w tym wydaniu Niecodziennika Okiem Deva. Zapraszam. Witam serdecznie, nazywam się Grzegorz Wątroba, a to mój kanał Okiem Deva. W dzisiejszym niecodzienniku, czyli nieregularnym podsumowaniu najświeższych informacji ze świata gier, mamy sporo nowych rzeczy, więc zaczynamy. Po pierwsze, astronauci tłumaczą opóźnienie Witchfire. I tutaj nasi rodzimi deweloperzy z The Astronauts w ostatnim wpisie na blogu tłumaczą przenosiny terminu z czwartego kwartału 2022 roku na początek 2023, jeżeli chodzi o premiery Early Access. Jako główną przyczynę podają zmianę designu głównych założeń gry. Jeżeli ktoś nie czyta bloga astronautów na bieżąco, to może nie wiedzieć, iż Witchfire to FPS z mechanikami typu roguelite, który swego czasu można było przyrównać do takiego właśnie Hadesa FPP, tyle że z mrocznym, demonicznym klimatem i bronią palną. Teraz jednak przeprojektowanie założenia gry tak, by mieć częściowo otwarty świat i dać graczom więcej swobody. Jednakże wymagało to przebudowania części mechanik w grze. Gra w wersji Early Access pojawi się na Epic Games Store, jednak pełna premiera gry odbędzie się również na innych platformach, w tym Steam. Znając dużą część ekipy astronautów, mam wobec nich pełne zaufanie, iż wiedzą, co robią, i trzymam kciuki, by ich gra była wielkim sukcesem, a na taki póki co zapowiada się. No, zobaczcie, jak tutaj wygląda mechanika, jak płynnie to wszystko się odbywa. Mamy świetne animacje, mamy wysoką jakość grafiki, z pewnością wysoką jakość produkcyjną. No, ekipa też, która tam siedzi, naprawdę zna się na rzeczy. Mamy tam naprawdę solidnych weteranów game devu, więc myślę, że to po prostu wymaga czasu. Dobre rzeczy często wymagają czasu, a to szykuje się naprawdę na bardzo dobrą rzecz. Idziemy dalej. Microsoft Cloud Gaming na Meta Quest. Usługa grania w chmurze od Microsoftu stanie się dostępna dla posiadaczy gogli Meta Quest w postaci aplikacji, w której będzie można usiąść jakby przed takim wielkim wirtualnym telewizorem i grać w gry w chmurze. Jest to moim zdaniem ciekawa opcja. Jeżeli ktoś bardzo lubi doświadczenie VR-owe, w podobny sposób można też oglądać filmy, więc taki trend wydaje mi się naturalnym, powiedzmy, zjawiskiem i zobaczymy zapewne więcej tego typu rozwiązań.
Mamy też serię zmian personalnych w gamedevie na zachodzie. Tutaj październik widać jest takim miesiącem na rotację, więc bardziej takie głośne nazwiska, tylko szybko podsumujmy. Osama Dorias, były game designer Microsoft, przepraszam, Ubisoftu, Unity oraz Warner Brothers Game Montreal, zostaje lead content designerem w Blizzardzie. Byli specjaliści z Ubisoftu otrzymują awanse w ramach spółki multimedialnej Reflector Entertainment. Marc-André Seguin na General Managera, Emily Constantino na Talent and Culture Directora i Christophe Rossignol na stanowisko Creative Directora. I tutaj studio tworzy dość ciekawy koncept, doświadczenie obejmujące filmy, gry, książki, podcasty zawarte w uniwersum Unknown Nine. Myślę, że warto się tym zainteresować, bo takie ładne, koherentne uniwersa mogą też złapać dość dobrą trakcję, jeżeli chodzi o gry i inne multimedia. No, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i takim jeszcze głośniejszym nazwiskiem, które może gdzieś tam nam się obijać o uszy, to jest Jonathan Morin, twórca Watch Dogsów, został zatrudniony na stanowisko Creative Directora w NetEase Games Montreal. No to będzie ciekawe, no tu mamy chińską spółkę, która zajmuje się grami MMO, grami sieciowymi, mają swój oddział w Kanadzie, no i twórca właśnie Watch Dogsów teraz będzie tam przewodził, zobaczymy, cóż takiego wymyślą. Kolejny news. Final Fantasy VII The First Soldier zamyka się na początku 2023 roku. Tytuł ten miał wpisywać się w dużą taką narrację związaną z remake'iem siódmej części właśnie Final Fantasy. Tutaj miały być reaktywacje różnych części. Teraz mieliśmy remake, będziemy mieć jeszcze trzecią część gdzieś tam w przyszłości, druga już za niedługo wychodzi. Dodatkowo jeszcze są remake'i od zera plus remastery HD Crisis Core. Najprawdopodobniej jeszcze gdzieś pewnie wyjdzie jakiś serial czy film. I w tym wszystkim jeszcze zrobiono mobilne RPG, które rozwijało świat. Jednak nie złapało dużego zainteresowania, zwłaszcza w zakresie dochodów z mikropłatności. Pomimo ponad 2 milionów pobrań pod koniec 2021 roku, gra nie wygenerowała na tyle dochodów dla włodarzy firmy, by ją utrzymywać. Stąd cały serwis zostanie zamknięty w styczniu 2023. Kolejno skandal Activision Blizzard. Tak, następny. Zgłoszono pozew od byłej pracownicy względem innego pracownika i całego Activision Blizzard pomiędzy Jane Doe, czyli tak, per Jane Doe, tudzież John Doe, określa się osoby, które nie ujawniają swoich tożsamości. No, podejrzewam, że dlatego, że to jest dość głośna sprawa, będzie głośna sprawa i też, żeby ochronić, powiedzmy, dobre imię tutaj powódki w tym przypadku. Więc Jane Doe oskarża Miguela Vegę, byłego product managera, który był jej przełożonym i dokonywał delikatnie mówiąc, okropnych rzeczy, głównie na tle seksualnym, które możecie przeczytać w załączonym artykule. Nie chcę tego powtarzać, naprawdę. Wykorzystywał swoją pozycję do poniżania pracownicy, do wymuszania na niej pewnych działań dla awansu. Pozew ten jest osobnym przypadkiem względem tego ujawnionego przed kilkunastoma miesiącami, gdyż cała sprawa miała miejsce już po jego ogłoszeniu. Czyli słuchajcie, no wiadomo było, że firmie jest źle. Firma zarzekała się, że ma politykę zero tolerancji dla takich zachowań. Pracownica zgłaszała problemy z przełożonym, a mimo to nie reagowano odpowiednio na opisane zdarzenia. Ten przykład znów pokazuje, jak bardzo zepsuta potrafi być korporacja, jeżeli obsadza się w roli liderów toksyczne jednostki i nie reaguje się na zło, gdy to pojawia się i jest sygnalizowane. Więc mam nadzieję, że kolejne tego typu przypadki nie będą miały miejsca albo będą ostatecznie i naprawdę solidnie piętnowane. I mam nadzieję, że dla innych firm to jest przestroga, żeby prowadzić bardziej rozsądną politykę nastawioną na też dobrostan psychiczny pracowników, bo to, co się działo ostatecznie w Activision Blizzard i to, co wyszło na światło dzienne, to są same okropności. Kolejny news to wielkie pieniądze za gry w subskrypcjach, a konkretnie za Ark Survival Evolved. Proces kontrolny w zakresie zakupu Activision, Blizzard King i Microsoftu ujawnia wiele ciekawych informacji. Dowiedzieliśmy się ostatnio, ile Xbox Game Pass zarobił, tam ponad w sumie 3 miliardy dolarów w momencie, kiedy to połączymy z Game Passem Ultimate. Teraz jednak analiza dokumentów US Securities and Exchange Commission pokazało, ile studio Wildcard, czyli twórcy Ark Survival Evolved, otrzymali pieniędzy zarówno od Sony, jak i Microsoftu. Najpierw za bycie umieszczonym w marcowym zestawieniu od PlayStation Plus firma otrzymała 3,5 miliona dolarów, a następnie Microsoft zapłacił firmie za dołączenie do Xbox Game Pass 2,5 miliona dolarów oraz za fakt, że Ark 2 będzie w Xbox Game Pass na premierę, z czego nie na wyłączność, Microsoft zapłacił Wildcard kolejne 2,3 miliona dolarów. No cóż, pozazdrościć takich bonusów, no w sumie patrzymy tutaj na prawie 8,5 miliona dolców, także no całkiem nieźle. Różnica jest jednak taka, że po pobraniu gry przez PlayStation Plus Ark pozostanie naszą własnością za darmo. Na zawsze, przepraszam, za darmo, no płacimy w końcu plusa. Natomiast użytkując grę na Xbox Game Pass, tracimy do niej dostęp, gdy zostanie wyłączona z serwisu, będziemy musieli za nią zapłacić pełną cenę, jeżeli chcemy kontynuować rozgrywkę. No, trzeba przyznać, że te liczby są całkiem zawrotne. Tak jak mówiłem, tryb subskrypcyjny dla wielu deweloperów, jeżeli się wpisuje odpowiednio w politykę firmy, Tutaj może się opłacić, akurat Ark jest tego typu grą, która no, jest nastawiona na multiplayer, jest taką grą serwisem, więc to gwarantuje, że jeżeli ktoś się wciągnie w rozgrywkę na przykład w abonamencie Xbox Game Pass, to żeby kontynuować ją, to albo będzie musiał kupić tą grę na platformie, albo będzie płacił właśnie abonament, co dla Microsoftu jest jeszcze lepszym wyjściem. Więc no cóż, tak prawdopodobnie już będą wyglądały trendy w rozgrywce. I cóż, idąc dalej, Quantic Lab znów pod ostrzałem. I firma prowadząca zewnętrzne testy QA, Quantic Labs, otrzymała nową serię zarzutów pod swoim adresem od dwóch obecnych i ośmiu byłych pracowników firmy, którzy rozmawiali z serwisem PC Gamer. I tutaj o firmie stało się głośno, gdy została oskarżona przez CD Projekt Red o oszustwa i niesumienność wykonywanej pracy. Firma pracowała nad tytułami takimi jak Cyberpunk 2077, Trzeci Wiedźmin czy też Divinity Original Sin 2. Głównymi zarzutami względem firmy jest zawyżanie kompetencji firmy w oczach klientów, wyolbrzymianie rozmiaru firmy, niskie kwalifikacje pracowników i wprowadzanie klientów w błąd. Przykładowo firma z cdp red miała umowę na 30 profesjonalnych testerów, jednakże w rzeczywistości tylko 10 osób z tego zespołu miało jakiekolwiek doświadczenie z QA. Ponadto pracownicy zarzucali firmie słabe warunki pracy oraz niską płacę. Juniorzy otrzymywali około 300 euro miesięcznie, a lidzi 680 euro miesięcznie, co jest skandalicznie niską płacą w rejonie Rumunii, bo tam się znajduje firma, gdzie właśnie jest główne biuro. To jest miasto konkretnie, gdzie ono się znajdowało? Cluj-Napoca w Rumunii właśnie. Tak więc dostając kwoty wręcz głodowe, no ciężko o dobrą jakość pracy. Dodatkowo jeszcze wyolbrzymiając kompetencje studia, no firmy mają określone oczekiwania, nie spełniając ich później, no cóż, czego można innego się spodziewać, jak generalnie dość, dość głośnej porażki, zwłaszcza pracując nad dużymi tytułami. No tutaj patrząc na to jeszcze, że testerzy byli zmuszeni do pracy na miejscu bez poszanowania pandemicznych zasad higieny, pomijając zarząd, który miał pozwolenie na pracę zdalną, no ciężko też mieć jakiekolwiek poczucie sprawiedliwości. I nadmienię tylko, że minimalna płaca w Rumunii to około 500 euro, a w Polsce absolutne minimum to jest 610 euro według krajowych danych statystycznych. Quantic Labs to nie jedyna firma, która współpracowała z cdp red, ale nie dziwi mnie, że zarówno klienci, jak i pracownicy mogą mieć zażalenia względem firmy. Jeżeli nie dba się o pracowników, nie płaci się im godziwych pieniędzy, ciężko liczyć na odpowiednią motywację i jakość pracy.
Tym samym też wynik tej pracy nie będzie zadowalający dla klientów. I to wszystko w tym wydaniu Niecodziennika Okiem Deva. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania, udostępniania materiału dalej, a także jeżeli uważacie, że coś mi umknęło, nie mam racji lub też macie jakieś pytanie, na które padnie odpowiedź w następnym live'ie, śmiało napiszcie je w komentarzu. A tymczasem życzę Wam solidnej dawki popkulturowej i spojrzenia na gry okiem Deva.